To jak z tą pewnością siebie jest? Trudniej ją złapać zawodnikom czy trenerom?
No przede wszystkim musimy ją dobrze zdefiniować, bo chyba to jest główny problem, że bardzo często to pojęcie jest takie rozmyte i trochę inaczej rozumieją je trenerzy, trochę inaczej zawodnicy. Mogę powiedzieć na pewno, że skupiamy się na tym, żeby to zawodnik był pewny siebie, no ale też nie da się uciec od tego, że trener również w dzisiejszych czasach musi emanować pewnością siebie, bo jego decyzje będą przekładały się na to, jak bezpośrednio będzie zachowywał się i myślał zawodnik.
Którą jest bardzo trudno opanować, którą nabywa się z doświadczeniem, którą nabywa się z, z dobrymi wynikami. Wiele osób sobie z nią nie może poradzić, to też jest jakby jakiś ich mankament.
Mówił pan, że ta pewność siebie wśród zawodników w ciągu dziesięciu ostatnich lat się zmieniła. Dzisiaj troszeczkę mamy problem w Polsce z nadmierną pewnością siebie. To też jest kłopot, tak?
Zdecydowanie tak. O ile kiedyś mówiliśmy o tym, że zawodnicy są skromni, nieśmiali, wstydzą się pewnych rzeczy, są zalęknieni, tak dziś obserwując to, w jaki sposób dorastają, bo mówię tutaj o, szczególnie o piłce młodzieżowej i dziecięcej, mamy drugi problem, czyli drugą skrajność zawodników, którzy są zbyt pewni siebie, a więc w tym momencie też nietrenowalni, ponieważ nie potrzebują treningów, bo ich poziom nastawienia do tego wszystkiego jest optymalny, ich umiejętności są wystarczające do tego, żeby zrealizować cel i tak naprawdę jest to współczesny problem, nie tylko dla trenerów, ale również właśnie dla psychologów i różnych działaczy, którzy starają się skupić na ciągłym rozwoju właśnie umiejętności zawodnika.
W moim odczuciu pewność siebie opiera się na sposobie myślenia o sobie, sposobie postrzegania e, siebie. No, myślę, że, że jest to bardzo mocno powiązane z przygotowaniem.
Czy dzisiaj w klubach, w klubach profesjonalnych widać już wśród i trenerów, ale i działaczy taką myśl, że potrzeba współpracy z psychologami, potrzeba współpracy w strefie mentalnej? Czy właśnie w strefie mentalnej ta poziom myślenia o tym zmienia się na, na, na korzyść?
Na pewno dziś, jeśli chodzi o poziom zaawansowania i dostęp do wiedzy psychologicznej, mówię tutaj o wiedzy popularno-naukowej, bo, bo do takiej mamy najczęściej dostęp, jest bardzo duży. Możemy wygooglować sobie dzisiaj każde dowolne hasło, możemy zadać pytanie, w jaki sposób, prawda, zbudować pewność siebie, w jaki sposób być odpowiednio skoncentrowanym, ale wiadomo, nie zastąpi to takiej profesjonalnej pracy, czy to psychologów sportu, czy osób, które po prostu są wykwalifikowane i rozumieją pewne mechanizmy. Myślę, że takimi osobami też są trenerzy, którzy coraz częściej na kursach właśnie dostrzegają potrzebę pracy w sferze mentalnej i być może oni nie są psychologami, ale potrzebują wykorzystania wiedzy psychologicznej w praktyce.
Pewność siebie to dla mnie każda wykorzystana sytuacja na treningu, dobre pokazanie się trenerowi i każda wykorzystana sytuacja w meczu.
Mówił pan, że pewność siebie to jest taka cecha, która odróżnia sportowca dobrego od wybitnego. Czy my jesteśmy w stanie y, Zbadać poziom tej pewności siebie, na którym, na, na którym powinna ona być odpowiednia, czy to w zależności jest od indywidualnej kwestii każdego zawodnika czy każdego trenera?
Najlepszą oczywiście taką metodą jest obserwacja, obserwacja meczowa, bo wtedy zawodnik przejawia pewne elementy związane z pewnością siebie, wtedy widzimy jego reakcje. Tych reakcji nie da się oczywiście oszukać czy, czy, czy w jakiś sposób grać pod publikę, a z drugiej strony skuteczność tego, w jaki sposób zawodnik gra, jest no, obserwowalna i myślę, że obserwacja treningu i meczu to są takie dwie, dwa najlepsze testy dla osób, które chcą zająć się tym tematem.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.